Internet jest w pewnym sensie taką szarą strefą. Bardzo szybko te wszystkie informatyczne rzeczy się rozwijają, a nie są aż tak bardzo określone prawnie w wielu kwestiach i myślę, że to może czasami prowadzić do różnych nadużyć.
A jeżeli chodzi o zagrożenia, to na pewno cyberbezpieczeństwo, to znaczy za pomocą sieci internet można w bardzo prosty sposób zhakować, dostać się do systemów i wykraść dane. I te dane nasze, osób fizycznych, są przetwarzane tak naprawdę w wielu bazach danych na całym świecie, dlatego za pomocą systemu internet można w bardzo prosty sposób mieć do nich dostęp.
Mam nadzieję, że dzięki staraniom Organizacji Narodów Zjednoczonych, też narodów członkowskich, uda się tego uniknąć, tak byśmy wciąż byli w stanie dzielić ze sobą tą wiedzę i razem kooperować bez względu na ograniczenia dystansowe, językowe.